Jakie zespoły mogą liczyć na wsparcie najważniejszych postaci na polskiej scenie politycznej? Pewnego razu serwis internetowy Wykop zorganizował debatę z byłym prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej Lechem Wałęsą. Większość pytań odnosiła się do domniemanej współpracy z SB, jednak jednym z pytań było zapytanie byłego prezydenta o sport. Czy w młodości grał pan w piłkę? Jakiemu zespołowi pan kibicuje? Pytał internauta. Wałęsa z wielką chęcią udzielił odpowiedzi na to pytanie. Grałem, ale mam krótkie nogi i stałem na bramce i mało kto mógł mi strzelić. Zawsze kibicowałem Lechii. Jestem lokalnym patriotą i staram się być na najważniejszych meczach. Jestem kibicem i pozostanę nim, mówił Wałęsa. Za pośrednictwem Twittera, obecnego Xa, tak pisał o Lechu Wałęsie jego doradca w zakresie mediów społecznościowych. Chciałbym wszystkich Państwa poinformować, zarówno tych, którzy są kibicami Barcelony, jak i tych, którzy są kibicami Realu Madryt, że pan prezydent Wałęsa, jako prawdziwy kibic, nigdy nie uznawał podziałów, tym bardziej w sporcie, i kibicuje obu wielkim hiszpańskim klubom.